Bardzo mi miło, że poświęciliście czas, że możemy się tutaj widzieć. Mam nadzieję, że dostarczymy fajne emocje, fajne doświadczenie. Będziecie mówić o tym, co Was spotkało. Będziecie mówić, jak Jura jest ładna i że warto przyjechać tutaj, pobawić się, spędzić czas. Najlepiej KGM-em.
Mam nadzieję, że też nie boicie się dzisiaj ubrudzić tych samochodów. Jeżeli ktoś się boi, to niestety musi zostać tutaj na parkingu. Zaraz jak wjedziemy w teren, myślę, że jesteście świadomi, że to jest off-road, a nie jazda między marketami, tak? Z budowlanego do spożywczego. Jedziemy w terenie. Trasa jest przygotowana, tak abyście nic nie uszkodzili. Bądźcie skupieni, nie wstydźcie się kręcić kierownicą, a zapewniam, że nic w tych samochodach nie uszkodzicie, ok?
Fajna imprezka, fajna, fajna wycieczka krajoznawcza. Jest ekipa, fajne samochody, zero ciśnienia, bardzo fajnie.
Jeździ się bardzo dobrze. Miały być góry, ale też jest zajebiście.
Auta zachowują się fantastycznie, polecamy.
Frajda, frajda ekstra, super wrażenia z jazdy, napędy zapięte na cztery, wszystkie kolejny, trawka, wszystko wychwytane, rewelacyjnie, zawieszenie top, napędy, kurde, no ekstra wrażenia z jazdy, no nic tylko kupować.
Przejazd 4x4 z elementami instruktażu. Wyśmienity kierowca. Dużo wie, dużo fajnie opowiada.
Piękne.
Bardzo sympatyczny kierowca.
Aż się zarumieniłem, zrobiłem się czerwony prawie jak nasza pasażerka z tyłu.
Z tyłu właśnie.
Ha, ha, ha.
Autko za bardzo popłynęło w piasek, więc teraz będzie użyta wyciągareczka.
Bardzo dziękuję, że poświęciliście nam swój czas, że mogliśmy tak aktywnie spędzić piątek. Myślę, że dostarczyliśmy sporo ciekawych przeżyć, emocji. Pokazaliśmy, co nasze auta potrafią w warunkach, do jakich zostały stworzone. Zapraszamy, bawcie się razem z nami.